Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Szumi. Dzisiaj idziemy testować, jak wygląda...
A ja Remek. A to Glenc.
A to Remek, a to Glencu.
Dzięki, że nas przedstawiłeś.
Nie ma sprawy. <laughs> Dzisiaj idziemy testować, jak wygląda najgorszy hotel w Rzymie.
Jeden z najgorszych, bo to nie jest najgorszy, najgorszy.
To jest najgorszy, który ma najgorsze oceny w Rzymie. Ma najgorsze oceny na Google.
Pluskwy są na łóżkach, bo czytaliśmy opinię.
Tak, opinie są generalnie tragiczne. Tutaj macie kilka zdjęć w ogóle z opinii. A my za chwilkę tam wejdziemy. Mamy w plecaku przygotowaną latarkę UV oraz GoPro, bo nie wiemy, czy będziemy mogli nagrywać sam check-in.
Ja wszystko nagram.
Co? Lecimy! Czekamy. Ja bym schował kamerę, zanim gościu wyjdzie.
Ej, tu jest jakaś informacja, panowie. Data 22, dzisiaj jest 27. O Boże, pokaż to.
O Jezu! Co się ty pośpi już?
Było do 10, czas jest 9 po i już nam nie odbiera? Teraz będzie przypał, że nas w ogóle nie zczekinuje.
No jeżeli tego nie zrobi, to jest bardzo duży przypał.
No, obsługa klienta level hard. Level Dark Souls.
Czyli on nie odbiera. Jest jeszcze asystentem Wagira, tak się nazywa.
Wagina?
Hello, we are at...
Ma rację.
Napisał, you arrived.
Zbierać to.
Nie, czyli przyjdzie tam.
Nie, on tutaj przyjdzie. Ile on kosztuje, powiem wam troszkę później w filmie, bo powiem wam, no spadniecie z butów, w sensie buty wam spadną z nóg.
Jak dowiedziałem się, ile kosztuje najgorszy apartament, przepraszam, hostel w Rzymie, to spadłem z butów.
No, jesteśmy w ogóle bardzo blisko centrum Rzymu. Tutaj dosłownie kawałek dalej prosto jest kościół Matki Bożej Śnieżnej. Czekajcie, zaraz wam powiem dokładnie. Przepraszam, Bazylika Matki Bożej Śnieżnej. Także lokalizacja? Lokalizacja bardzo dobra. No.
No, we are not.
We don't know this cigarette machine, and it speaks to us in Italian, and we have no idea how to get
Let's go figure it out.
You wanna help, yeah? Okay, we'll help. Where are you from?
Denmark.
Denmark.
2 sekunder.
Denmark. Denmark.
Denmark, yes. We have 20 seconds.
Yeah, Denmark. Hello, girls.
<laughs> Yeah, but our my card is Thank you.
Yeah, it could be... This is the documento.
Sorry.
Okay.
Thank you. Thank you.
No problem. Bye.
Bye. Bye, bye. Babki wsadziły w miejsce, gdzie jest documento, <laughs> zasadziły kartę i się dziwią, że nie działa.
No, czekamy.
To się nazywa Rzym.
Dobra, jesteśmy na GoPro. Generalnie to powinien już tutaj być ten gościu. It's me. It's me.
Hello.
Two persons and one friend that is gonna be.
Yeah, I'm just with these guys from Fortnite.
We just need to take a shower because we are gonna travel tomorrow. Okay.
Because if you want to pay by card,
Zostań ekranik.
Is there anybody else here? Right here? This is the room. Okay.
I am pay not coming.
Okay.
Jest globus, znaczy, że jest super. Stary, nie, ja to nie wytrzymam.
We're gonna leave in about like maybe 1 hour, maybe 2 hours.
Yeah, we need to refresh and go. We will be very short in this place.
Other person
Not this? Oh, maybe.
Smród jest najgorszy. Smród jest straszny.
Thank you so much.
Great. Thank you very much.
Thank you so much. Have a good night. Bye.
Zamknij to na czym prędzej, bo się boję.
Zamknij. O. O, świeże powietrze. Ja pierdykam. Stary, nigdy w życiu.
Nigdy w życiu. Inaczej, spałem w gorszych miejscach, ale były czystsze.
Tak, ja tak samo.
Wyglądały gorzej.
W gorszych miejscach wyglądających gorzej, ale nie śmierdziało, nie było brudno. Widziałeś łazienkę?
Sprawdźmy to.
Dobra, sprawdźmy łazienkę. Ja do niej jeszcze nie wchodziłem. Pozwólcie, że się zasłonię.
Ej, no, ale patrzcie, jaki ładny wzorek. Ciekawe, jak Picasso musiał to namalować.
O matko boska. Suszarka.
Zobacz tam w prawo, pod kiblem, pod kiblem. Stary.
O fuck. Patrzcie to.
Ciekawe, czy woda w ogóle leci.
Nie, to jest za dużo. Czekaj, wejdę pod spód.
Ej, bo żeby nas nie polało.
Patrz, ale stary, weź nagraj detal tego kibla. Weź nagraj detal tego gówna.
Stary.
Patrz na to, patrz, tu.
Generalnie to boję się usiąść na łóżko. Łazienka jest w tragicznym stanie, aż mi się ciepło po niej zrobiło. Odkryjmy je. Powiem wam, że wygląda na wyprane, ale faktycznie w poduszkach czy w materacach mogą być pluskwy.
Nie, łóżko jest czyste. Łóżko jest fajne. Czekaj, zaraz ci powiem. Ej, nie, wygodnie jest.
Ugh. Nie kładź się, <laughs> nie kładź się na tym. Powiem wam, jakbyście byli tutaj pijani i mielibyście helikopter, to tutaj macie drugi helikopter. <laughs>
Najgorsze jest to, że przywykłem do tego zapachu gówna, nie?
A nie śmierdzi tu.
Już nie czuję.
Nie, bo tutaj śmierdzi.
Nie czułeś na wejściu tego konia?
Nie, to nie koń, taka stęchlizna.
Ja miałem wrażenie...
Klima działa?
Nie testujmy, nie testujmy, bo w klimie może być tyle grzyba i wszystkiego.
A, może nie być... A, racja. No co on dać? Ale nie wiem. O, on.
Pobudka!
Nie, ona nie działa.
Kto by się spodziewał?
Dobra, pokażę wam jeszcze ściany, tak mniej więcej plus minus. Tutaj generalnie buty są poodbijane na ścianie.
Czekaj, bo twój cień widać.
Nie, widać, widać. Macie znowu pierdzieloną ścianę i tak dalej. No powiem wam, że
Nie no, ściany są...
Wyobraźcie sobie, co tu się działo na tym łóżku.
gdyby to... No ja nie chcę wiedzieć, co się działo na tym łóżku. Naprawdę nie chcę wiedzieć. Ręczniki. Są 4. Jest to plus, nie użyłbym ich za cholerę, ale zobaczcie, co jest na naszym koszu.
Jak patrzę na ten kibel, to mi się zwraca. Powiem tak. Facet, który chciał nas zakwaterować, wszedł do obcego pokoju, który otworzył drugimi kluczami i przerwał w trakcie stosunku innym ludziom. A my byliśmy tego świadkiem.
Tak, wystawał tylko tyłek.
Serio, to jest chore.
I on wszedł i powiedział: oh my god.
Oh my god, sorry.
Nie, oh my goodness. Oh my goodness.
Oh my goodness, sorry. Oh my goodness, oh my goodness.
I zamknął ich z powrotem. I ja tak jakby nigdy nic.
No katastrofa, no katastrofa.
Słuchajcie, no ale jeżeli ludzie tutaj przyjeżdżają, widzą te opinie, to słuchaj.
Stary, 56 euro. 56 euro! 250 zł.
To powiem ci więcej. Zapłaciłem jeszcze za rezerwację 7. W ogóle nie dotykaj tych poduszek.
Uchwyt, nie uchwyt.
Ja bym tego nie dotykał w ogóle.
Nie, nie, nie.
Patrzcie.
Wow, mamy panterkę! Kto chce koty w panterkę?
Mamy panterkę. Najlepsze jest to, że na poduszce są normalnie żółte plamy.
Nie no, to jest katastrofa jakaś, nie.
Jakby z potu czy...
Dzięki, Glencu.
Hotelowe rewolucje. Chodź, trzeba to wszystko wyczyścić.
Ja.
Na tym łóżku mieliśmy nie spać, <laughs> bo to jest tylko dla dwóch osób.
A deser?
Słuchajcie, pokażemy wam też tamto miejsce, ale pokażemy wam je już na GoPro.
Ale tamto miejsce jest grube.
Ale przejdźmy do testu latarki UV. O mój Boże, moje sznurówki się świecą, ale...
Dawaj na łóżko.
O!
O,
Tutaj jakieś dwa białe elemenciki, ale to sznurówki, to białe te są. O! Tutaj coś nam się świeci, moi drodzy.
o, tak jakby komuś mleko, które rozlało się.
Tutaj też. Jakby się komuś mleczko rozlało.
O.
Cofnęło mi się.
Sprawdźmy ramę łóżka. Nie wygląda to źle, powiem wam. To jest jeszcze łóżko małżeńskie w ogóle, od tego trzeba zacząć. Dobra, sprawdźmy drugą stronę.
Nie, nie dotykaj mnie. Wiecie, jak to jest, jak już się cofnie, to już tak gorzko jest gorzko już jest w gardle w ciul. Ja mam tak gorzko, że zaraz się wyżygam za okno, nie?
Dobra, moi drodzy, moment, na który czekacie. Chodzimy do łazienki. Na samym progu nie ma nic takiego strasznego. Tutaj jest kilka jakichś plamek, ale tak to nie jest źle. Zacznijmy od umywalki. Sama umywalka też nie ma tragedii, powiem wam. I patrzcie to. No nie wygląda to za dobrze. Zwłaszcza tutaj jeszcze. Wygląda to generalnie okropnie.
To wygląda miejsce, jak ktoś tu przychodził, zamawiał najtańszą pizzę, najtańsze i się dobrze bawił.
I to miejsce prawdopodobnie tylko do tego służy. Idziemy na korytarz.
Nie. Nie, ja wolę być w siódmym pokoju, przepraszam, w sensie ja autentycznie.
O, ciekawe, co jest w lodówce.
Otwórzmy lodówkę.
Recenzja.
Lodówka to jest pierwsze. No, tutaj sobie ktoś zrobił zakupy, szłepsik, woda.
O.
No stół kuchenny nie wygląda za dobrze. Leży tu jakieś mnóstwo rzeczy. Czy to jest kuchnia? O mój Boże, Jezus Maria.
To jest wszystko. To jest biuro, to jest kuchnia, to jest świetnik.
Ej, ja nie wiem, czy to jest kuchnia, czy to jest biuro?
Możecie wybrać.
Ej, ktoś, czyjeś walizki tutaj leżą. Patrzcie na to. Patrzcie to, wszystko uwalone.
Nie, to jest...
Taki syf.
Ja w garażu mam większy porządek niż tu.
Ale patrz, i ktoś, czyjeś bagaże sobie tu leżą, nie?
Powtórz?
Patrzcie to, patrzcie. Tu jest grzyb na grzybie.
Nie, to jest za dużo.
Dobra, słuchajcie, to pokój w porównaniu do tej kuchni, to to jest naprawdę złoto.
To jest za dużo.
Kuchenka? Kuchenka, powiem wam, całkiem spoko wymyta. No generalnie osobiste rzeczy czyjeś. Czyli nie wiem, czy tutaj na co dzień ktoś mieszka, czy o co chodzi. Jest generalnie masakra.
Ej, tu jest jakieś 3 kilo kurzu, nie? I syfu, i w ogóle jakiś gnój.
Patrzcie tutaj na ścianę.
Czy to jest...
Nie wiem, podłoga jest w tragicznym. Ja się w ogóle bałem, że zaraz mi wyleci tutaj jakiś szczur i przebiegnie między nogami.
Nie.
Jak wejdziesz, to poświeć sobie na pralkę.
O! Mać.
Może wyjść z szuflady, gdzie są wszystkie klucze do wszystkich pokojów.
Mogę już stąd iść? Jaki syf tu jest.
Klucze zostawiamy w drzwiach, nie dotykamy nic. Nie otworzysz ich tak. Okej, otworzył.